Siema, witajcie, tutaj Tariel i witam was w Magic the Gathering Arena. Dzisiaj wam zaprezentuję właśnie tą grę, jak ona wygląda w czasie premiery, już parę dni ma premiera i moją talią będzie biało-niebieska. Tak. I na czym polega mniej więcej ta gra, to wam właśnie postaram się wytłumaczyć. Oczywiście oprócz zwykłej many mamy właśnie karty ziem, landów, tutaj właśnie postawiłem jedną. Oczywiście to wszystko nagrywam też już po meczu. Oczywiście dźwięk się zwalił, ale to nie moja wina niestety. I będę komentował, co tu się dzieje. Także ja postawiłem te dwie karty landów, które są biało i niebieskie, albo połączone białe z niebieskim. I one stanowią właśnie punkty many, które widzicie u góry każdego zaklęcia, że potrzebuję jeden many, jeden białej i jeden niebieski. Tak też zrobiłem. Ta karta polega na tym, że zabieram na chwilę jego jednostkę. I oczywiście gdy pokona tą jednostkę, która ukradła daną kartę, to wtedy odzyska z powrotem. Trochę skomplikowane, ale widzicie na ekranie wygląda to całkiem, całkiem przejrzyście. Okay, tutaj mamy też dwa rodzaje jednostek, te, które atakują na ziemi oraz te, które latają. Teraz właśnie wystawię jedną latającą. I te właśnie latające mają taki problem z nimi, że nie możemy ich blokować wszystkimi jednostkami, tylko jednostkami, które nasze latają. Ok, tutaj odesłałem jednego z nich zaklęciem. Zaklęcie możemy rzucać właśnie, że jeśli jest moja tura, to muszę tylko wszystko mojej turze robić, ale mogę też robić to w czasie jego tury też. Na przykład blokować jego zaklęcia, niszczyć jemu jednostki, czy psuć właśnie punkty magii, bo też są takie zaklęcia, które wpływają właśnie na landy. No i widzicie tutaj zniszczył tą jednostkę i odzyskał z powrotem swoją 2-1 wampirzycę. Ok, tutaj właśnie co turę staramy się dokładać właśnie punkt many i tutaj właśnie rzucamy też zaklęcia. Zaklęcia też są tak zwanymi enchantami. Mamy też artefakty. Mamy różne, różne modyfikatory w zależności od tego, jaką talią gram. Tutaj właśnie dobrałem kilka nowych kart. Im więcej kart w ręku, tym lepiej. Chyba nie ma żadnego limitu, żeby mieć kart w ręku, ale jest na przykład limit, żebyśmy nie dobierali kolejnych. Jest to dość niejasno wytłumaczone, ale mamy na przykład karty, które są właśnie na tej kupce naszej podstawowej, karty, które są na cmentarzu oraz takie, które po prostu przypadły, tak, gdzieś tam i nie możemy zyskać ich. Właśnie dlatego powstał cmentarz, w którym możemy go manipulować, przyzywać jednostki, czy też wyciągać zużyte zaklęcia. Ale to w większości właśnie z kartami, które są koloru czarnego albo modyfikacja czarnej z czymś tam. Oczywiście możemy grać stricte jednym kolorem, na przykład tutaj mamy przeciwnika z czarnymi kartami, które są głównie wampirami i które się buffują i wysysają życie i oddają jemu. I tak. A ja na przykład właśnie gram kartą, która jest talią, która jest biało i niebieska. Tutaj są różne synergie między tymi kolorami. A profesjonaliści potrafią grać kilkoma kolorami, na przykład czterema albo trzema. Także opcji jest dość dużo i to jest właśnie bardzo fajne, że tego typu karciance jest jeszcze coś do ugrania, nie tylko, że mamy daną klasę, dane karty i tylko tymi grajmy. Nie, możemy modyfikować sobie talię jak chcemy. Tutaj właśnie wystawię jednostkę, która bufuje inne, daje 1-1 do wszystkich wampirów. I tutaj zobaczycie w czasie tej rozgrywki, że to będzie dość niemiły zwrot akcji. Kolejna karta z landem, biała. No i znowu zaklęcie, które daje nam, dostajemy za to 2 punkty życia i dostajemy też dodatkową kartę. Tego typu enchanty właśnie są stałe i czasami też wpływają na jednostki, na przykład gdy rzucimy jakąś jednostkę, to dostajemy punkt życia, albo ona dostaje buffa, albo wyciągamy kartę. Także tego sporo jest rzeczy. No i ja wyciągnąłem, użyłem kartę, która lata. Tak, mamy Sfinksa latającego i dzięki temu będę mógł blokować latające stworzenia. Albo też i zwykłe, tak? To jest właśnie przewaga latających. Ok, tutaj on myśli. No i właśnie myślił, żeby zniszczyć <laughs> latającą jednostkę, która była dość silna. Nie powiem. Myślę, że gdy będzie już trochę więcej jednostek na stole, to wam pokażę mniej więcej, jak wygląda właśnie walka, bo teraz to tylko dostaję wciry. I to dość mocne.
Tak, właśnie staram się co turę rzucić nowy land, o ile mamy. I tutaj zastosuję taktykę, która jest coś dziwna, bo zablokuję mu jednostki. One nie będą mogły ani atakować, ani blokować, po prostu będą sobie na tej planszy. A zrobiłem to dlatego, że właściwie ich ma przewagę i ma tylko dwie karty w ręku i trochę mu to zablokowałem właśnie możliwości działania. No i rzuciłem dodatkowo jednostka, która za każdym razem, gdy dostaje jeden punkt życia, albo więcej, ona bufuje się. To już bardzo fajna, przyjemna karta. A czasami właśnie też zdarza się, że przeciwnicy nie wiedzą, co zrobić z kartami. Na przykład rzucimy kartę, a i mają oczywiście możliwość coś wykonania, ale czasami granie za bardzo to tłumaczy. Czasem właśnie przeciwnicy się blokują albo zamyślają. Oczywiście gramy przeciwko prawdziwym ludziom, nie botom. No i to, co właśnie mówiłem, że on wszystko blokuje, no i mają przeciwników o wiele, wiele więcej. No, ja mogę tylko rzucić taką jednostkę. Dzięki niej dostaję punkty życia i dodatkową kartę. Oczywiście to jest zmodyfikowana karta. Właśnie dzięki niej podwójnej takiej mogę mieć na przykład ją zużytą, albo wydać 2 punkty życia, żeby była jakoś normalna karta do użycia. A tu właśnie wrzucił jednostkę, która będzie największym bólem podczas tego meczu, także zwracajcie uwagę na nią. Właśnie o to chodzi. Bufuję ją strasznie i to będzie bardzo, bardzo mi bolało. Oprócz tego, że jest dość zbufowana, to widzicie, koło niej jest taki symbol czaszki. I ta czaszka działa mniej więcej tak, że jeśli dotknie mojej jednostki, to ona automatycznie ginie, nie jakkolwiek ile by miała życia. No ale teraz rzucam wszystko, co mam. Wszystko na jedną kartę, jak mówią. Ci akurat rycerze są naziemni, tak ich nazwę. I jakby powiedzieć, nie można ich przyblokować, jak to powiedzmy. Znaczy, po zaatakowaniem można dalej nimi grać. O, tak. Tak to lepiej wytłumaczę.
Ok, tym razem nic nie zrobiłem, bo czasami warto lepiej przeczekać atak, żeby przeciwnik nie wykonał ataku wcześniejszego. Gdy on zaatakuje, wtedy ja będę mógł to jakoś skontrować. Właśnie widzicie, on zbufował tą jednostkę na 8-9 i jedynym wyjściem jest z tej sytuacji po prostu przyblokowanie tego. Tak, dzięki temu nie dostałem żadnych obrażeń, ale są też takie jednostki, które mogą zaatakować i jednostkę, i bohatera. Ok, teraz będą się dziać cuda, bo rzucam zaklęcia, które dają mi życie, dobierają karty i straszne, straszne dziwne rzeczy, ale bardzo przyjemne, bo dają trochę czasu na RNG dość duże i zobaczycie, że to bardzo przyjemne. Widzicie, właśnie dostałem 15 punktów życia. Mam punktów życia chyba nie ma limitów, można do 50 dobić, także spokojnie. Tak samo z limitem kubki kart, czy tam stosu, jakkolwiek byśmy to nie nazwali. Oczywiście standardowo chyba jest 30, o ile się, albo 40, o ile się nie mylę, ale też widziałem też takie sposoby, że ludzie ich mieli na ponad setkę, tak? Tutaj ten stosik rósł aż do ekranu. Także jest możliwość dość dużego kombinowania. Ok, tutaj zrobiłem motyw, który właśnie zblokował tą mega bufującą jednostkę. I dalej leczymy się. Oczywiście warto też zwrócić uwagę na grafikę. Oczywiście to jest karcianka, ale te karty dość są bardzo ładnie wykonane. Mają bardzo ładne animacje czasami, zwłaszcza te legendarne, wyskakują jakieś smoki, takie ziemię ogniem albo jakieś duchy. Dużo się dzieje na ekranie wtedy. Tutaj widzicie, już całą armię wystawił. Tutaj właściwie nie mam co blokować, bo po prostu zginie ta jednostka, szkoda. Dobra, dopufujmy się i dorzućmy jeszcze jedną jednostkę. To sprawia, że wszystkie jego jednostki mają o mniej ataku. No i tutaj możemy sobie odzyskać życie dzięki tej jednostce albo wyciągnąć kartę i odrzucić ją. Co ja właśnie głupio zrobiłem, <laughs> bo miałem pustą rękę i od razu wyleciała mi z ręki. Też to nie był najmądrzejszy ruch, ale jak to mówią, cały czas się człowiek uczy. Ja tak samo. W tym momencie chyba postanowiłem opuścić walkę, poczekam na jego blok. I chyba sobie zdał radę, że chyba tutaj dużo sensu nie ma. Także wygranko.